Powiem to. Sygnały tradingowe bez wiedzy to jest hazard. Zacznijmy od tego, że sygnały to jest taka najniższa linia oporu, więc dużo osób uważa, że wręcz małpa skopiowałaby sygnał i to z sukcesem. Okej, jeżeli mówimy tutaj o dosłownie takim skopiowaniu entry, stop loss, take profit, spoko. Natomiast wtedy wchodząc po prostu w taki sygnał, no lądujemy albo na stop lossie, albo na take proficie, ok? Więc tutaj mamy dwa wyjścia z sytuacji. Natomiast jeżeli ktoś potrafi zarządzać, ponieważ ma wiedzę, potrafi zarządzać swoim kapitałem, swoim ryzykiem, no to tutaj się już zaczynają inne operacje, że tak powiem, na tym koncie tradingowym. Chociażby będąc już w jakimś proficie, zmieniamy sobie stop loss na break-even. Będąc w jeszcze innym proficie, możemy sobie zacząć trailować ten profit, czyli na przykład co dziesięć pipsów przesuwać ten stop loss wyżej, żeby na przykład na fali jakiegoś trendu jak najwięcej tych pipsów zebrać, nie ryzykując na przykład wejścia na, tej, na ten break-even, albo jeszcze nie daj Boże na ten stop loss, prawda? Więc jeżeli ktoś nie ma takiej elementarnej wiedzy na temat pojęć tradingowych, na temat zarządzania kapitałem, no, no to nawet taki sygnał tradingowy jest dla niego groźny, bo jest w stanie taka osoba sobie z, z nim po prostu zrobić krzywdę. Jeżeli tym bardziej ktoś bez wiedzy wchodzi na grupę jakąś sygnałową e, i zaczyna jeden do jednego kopiować tak samo te sygnały, jak one są, i później się dziwi, kurczę, no miało być dziewięćdziesiąt procent skuteczności, a ja mam trzydzieści procent, no to jest duże prawdopodobieństwo, że ta grupa to jest po prostu scam, ale też jest duże prawdopodobieństwo, że ta osoba po prostu nie potrafi zarządzać swoim kapitałem, bo nie ma wiedzy. Więc ja osobiście, podchodząc do tradingu, uważam, że lepiej jest ludziom dać wędkę, niż dawać im rybę. Dlaczego? Bo jeżeli dajemy im rybę, to na przykład oni nie mają ognia i nie potrafią jej zjeść. To ewentualnie sashimi z niej zrobią, nie? Ale tutaj żarty żartami. Jeżeli dajemy ludziom wędkę, to ta osoba, korzystając z edukacji, sama jest sobie w stanie taki sygnał wyprodukować. Nie musi wtedy bazować na tym, że czy ktoś jej wyśle sygnał, czy nie wyśle. A co jak ktoś umrze i to nagle na przykład nie ma, powiedzmy, tego źródła dochodu, które miała przez ileś tam czasu. Więc naprawdę, ludzie, inwestujcie w swoją edukację. Jeżeli raz się czegoś nauczycie, to już z wami to będzie szło do grobu, no chyba że, nie wiem, demencji dostaniecie, sorry, czarny humor. Także naprawdę warto, ale to warto jest inwestować w siebie, bo to jest wiedza, którą weźmiecie ze sobą do grobu, a jeżeli chcecie naprawdę rzetelnie nauczyć się tradingu, to możecie się tutaj do mnie odezwać. Ja bardzo chętnie Wam pomogę, czy z zarządzaniem ryzykiem, czy ze strategiami, czy nawet z głupimi sygnałami, których jestem troszeczkę przeciwniczką. Pomogę Wam. Wystarczy się naprawdę odezwać i jeżeli macie jakieś pytania, też nie gryzę, można napisać. Myślę, że jestem naprawdę bardzo w porządku osobą.